Jak podaje brukselska korespondentka stacji R M F F M Katarzyna Szymańska-Borginion, Polska zanotowała organizacyjny blamaż w Unii Europejskiej. Tak mówią unijni urzędnicy, źródła korespondentki stacji R M F F M. O co chodzi? Oczywiście o pieniądze, o środki z K P O. Przypomnijcie sobie, co przez niemal cztery lata, te cztery drugie lata rządów Zjednoczonej Prawicy o środkach z K P O zablokowanych przez Unię Europejską dla Polski mówiła ówczesna opozycja. Mówił wówczas Donald Tusk. Ano mówili to, że nie potrafimy tych środków wywalczyć, że one są blokowane z uwagi na praworządność, z uwagi na działanie polskiego rządu, że należy zmienić rząd, żeby te środki wreszcie otrzymać. No i jest nowy rząd, no i co? I nie potrafią zadbać o polski interes, nie potrafią zrobić wszystkiego, żeby jak najszybciej te pieniądze, które i tak mamy spłacać w ramach europejskich pożyczek, trafiły do polskiej gospodarki. Blamaż, tak mówią unijni urzędnicy i o tym nowy materiał zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy: o subskrypcję, o łapki w górę oraz komentarze dla zasięgów. Jeżeli macie ochotę, chcielibyście wspierać nas finansowo, to zachęcam, tutaj można to zrobić. Gonimy, idziemy po sto tysięcy subskrypcji w tym roku. Oby to się udało, szanowni państwo, to byłby wspaniały chichot losu po tym, jak z przejęto siłowo telewizję polską, doprowadzono ją do stanu likwidacji. Ja odszedłem z tej telewizji polskiej, założyłem kanał na YouTubie i mieć sto tysięcy subskrypcji do końca roku to byłoby naprawdę znakomite. Dzięki wam to się może udać. Dziękuję bardzo jeszcze raz. To co, jedziemy do blamażu. Chciałbym się czymś cieszyć, ale dalej nie mogę. Ja wiem, ja przepraszam, bo ja tutaj Państwu przekazuję same negatywne informacje, ale takie one są. No ja naprawdę tego nie wymyślam na siłę, że coś idzie źle, że mamy złą gospodarkę, spada sprzedaż detaliczna, spadają inwestycje w przemysł, spadają przepływy środków między przedsiębiorstwami. To wszystko się dzieje, oczywiście. Zanim jeszcze przejdziemy do tego K P O, jedna, jedno jeszcze zdanie do komentarza użytkownika, którego przeczytałem wczoraj. W kontekście polityki, tego, że ja staram się tutaj rysować jakieś wizje polityczne, ale one mogą mieć w przyszłości sens, mogą się sprawdzić, mogą nie, a wielu osób chciałoby widzieć to, co się dzieje tu i teraz. Taka moja rola, szanowni państwo. Ja też tutaj chciałbym dla państwa opowiedzieć coś, co może się wydarzyć, coś, co mogę przewidzieć i staram się przewidzieć. Dlatego na przykład od kilku miesięcy już powtarzam, że dojdzie do rozpadu trzeciej drogi, ponieważ uważam, że tak będzie i chcę to przewidzieć jako jeden z pierwszych. Takie, taka jest moja ambicja jako politycznego komentatora, publicysty, czy jak niektórzy piszą, analityka. Zatem nie miejcie do mnie żalu, że czasami trochę pofantazjuję, popiszę dla was political fiction, bo mam Wrażenie, że później może się to sprawdzić. Jak się nam nie sprawdzi, no to się nie sprawdzi. Takie jest ryzyko, ale taki jest zawód publicysty. Nie tylko opisywanie suchych faktów tego, co tu się dzieje, ale próba wytworzenia przyszłości. Tak widzę publicystykę polityczną. Gdyby partie polityczne miały większą liczbę chociażby takich osób, które starają się przewidzieć, co może być w przyszłości, to może mielibyśmy lepszych polityków. Nie to, że chciałbym tam dołączyć, tak? Ja mam swoją rolę, jestem z państwem i myślę, że już tutaj, dopóki YouTube będzie działał, pozostanę. No to przewidzieliśmy również, prawda? <laughs> Przewidzieliśmy również, że środki z K P O raczej tak szybko do Polski nie trafią, jak zapewniał to rząd Donalda Tuska. Pamiętamy te obrazki, pojechał do Brukseli, załatwił w ogóle to K P O bez niczego, na gębę z Urszulą von der Leyen, bo przecież oni się tak kochają, tak się przyjaźnią. No i nie doszło do żadnych zmian, do spełnienia kamieni milowych, nie przeprowadzono żadnych ustaw reformujących wymiar sprawiedliwości w Polsce, ale odblokowano nam środki, bo doszło do zmiany władzy w Polsce. Tadam, tadam! Przecież co to się wydarzyło takiego niesamowitego? No i zobaczcie, jak oni załatwiają dla nas te odblokowane środki z K P O. Posłuchajcie tego. Przeczytam wam lead z artykułu R M F dwadzieścia cztery, autor Katarzyna Szymańska-Borginion. I czytamy tak. Przygotowana do drugiej wypłaty środków K P O Polsce. Przygotowania do drugiej wypłaty środków z K P O Polsce, mowa tutaj o dziewięciu przecinek czterech miliardach euro, są robione na ostatnią chwilę. Jak ustaliła korespondentka R M F M w Brukseli, nad Wisłą nie weszło jeszcze w życie rozporządzenie w sprawie norm jakości węgla spalanego w gospodarstwach domowych, a jest to warunek wypłaty pieniędzy zapisany w tak zwanym kamieniu milowym. Powodem opóźnienia od początku były przepychanki między ministerstwami w sprawie terminu zakazu spalania węgla niskiej jakości. Warszawa uspokaja, czyli rząd, że wszystko jest pod kontrolą, a środki z K P O nie są zagrożone. No, jak widać, mamy naprawdę bardzo profesjonalną ekipę, która dba o nasze interesy. Czas nagli, jak pisze Katarzyna Szymańska-Borginion, Komisja Europejska powinna wydać zgodę na wypłatę najdalej w połowie listopada, dwa miesiące po trzynastego września. Następnie Rada U E ma jeszcze miesiąc na podjęcie swojej decyzji. Tak tutaj o tym czytamy. Natomiast co się dzieje? Dzieje się to, że Katarzyna Szymańska-Borginion usłyszała, że to blamaż polskich władz, że robią to na ostatnią chwilę. O tym, że ze względu na smog konieczne są nowe normy dla węgla, było wiadomo już w czasach rządu Mateusza Morawieckiego. Tak usłyszała Katarzyna Szymańska-Borginion. Odsyłam oczywiście do całego tego artykułu na stronach R M F dwadzieścia cztery, ale jeszcze z czego wynika to opóźnienie? Ano mamy opóźnienie z powodu konfliktu na linii Ministerstwo Przemysłu a Ministerstwo Klimatu i Środowiska. W Ministerstwie Przemysłu mamy lub ludzi i lobby górnicze, które kwestionuje wiele zapisów w projekcie przedstawionym w kwietniu przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska. A kto kibicuje Ministerstwu Klimatu i Środowiska? Jakie tam mamy lobby? Lobby różnych organizacji walczących ze smogiem, organizacji zajmujących się klimatem, które mówią, że należy węgiel jak najszybciej zlikwidować, prawda? I, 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 i zlikwidować i koniec, bo węgiel jest zły, szkodzi powietrzu, planeta płonie i tak dalej. Zatem mamy tutaj duży spór, duży konflikt pomiędzy dwoma ministerstwami i dwoma lobbami, którymi nie potrafią się dogadać. I gdzie tu jest premier? Ja przepraszam bardzo. Gdzie tutaj jest jakieś zarządzanie? Gdzie tu jest jakiś mm, konkret? To jest charakterystyka, szanowni państwo, rządów Donalda Tuska. Dużo mówię, dużo obiecuję, działam nagle, działam pilnie, Donald się wścieka, ja się czekam, kiedy Donald się wścieknie na to, że tych pieniędzy tutaj jeszcze nie ma. Donald się wścieka, a gdzieś tam z tyłu jakieś procedury, jakieś przepisy, coś jest zawalane, coś jest opóźniane, coś się nie odbyło, o czymś zapomniano. No to jest clue rządów tej ekipy. Ja to doskonale pamiętam przez osiem lat, yy, siedem lat rządów Donalda Tuska i rok rządów Ewy Kopacz, te pierwsze dwa rządy koalicji P O P S L. No dosłownie cały czas tak było, ciągle było jakieś yy, na szybko, na ostatnią chwilę, ten Tusk się wściekał, no wracamy, wraca stare, cały czas niezmiernie od dziesięciu miesięcy to powtarzamy. Zobaczymy, czy się spóźnią, czy nie. Ja przypuszczam, że Tusk zaraz znów ratunkowo pojedzie do Brukseli, albo będziemy mieli taką informację, że Donald Tusk wykonał telefon, załatwił coś z Urszulą von der Leyen i tak dalej, i tak dalej. Jednak z blamażem mamy do czynienia. I to ewidentnym, bo ta ekipa miała być profesjonalna. Wielu ludzi zagłosowało na tę uśmiechniętą, w cudzysłowie, koalicję, dlatego że obiecywała zupełnie inną politykę. Politykę profesjonalną, politykę dobrych relacji z Unią Europejską, a jak na razie widzimy, że Tusk jeździ, prosi, uśmiecha się, coś załatwia, ale konkretów brak. Brak. Stąd takie alarmujące newsy i oby ich już nie było, bo ja też jestem tym zmęczony, społeczeństwo jest tym zmęczone. Donald Tusk cieszy się, że w, w badaniu centralnego C B O S u, tak, Centralnego tego Ośrodka Badania Opinii Społecznej, Koalicji Obywatelskiej nieco urosło poparcie, tak, i mówi, że cieszy się jak chłopiec, ma chłopięcą radość, bo tylu ekspertów wróżyło, że poparcie miało dla Koalicji Obywatelskiej spadać. Badania C B O S u to w nawiasie brali nawet politycy Prawa i Sprawiedliwości, jak rządzili, bo to jest jednak instytucja podległa państwu, więc można mieć do, do tych badań ograniczone zaufanie. Natomiast szkoda, że Donald Tusk z chłopięcą radością nie cieszy się i nie komentuje wyników gospodarczych Polski, w tym takich doniesień jak R M F dwadzieścia cztery, że notujemy blamaż, bo nie potrafimy złożyć skutecznie wniosków o wypłatę tak potrzebnych dla polskiej gospodarki środków i przypomnę, środków, które są zaciągnięte, no bo K P O to jest jeden wielki europejski kredyt zaciągnięte na koszt państw członkowskich Unii Europejskiej, które będą musiały te środki spłacać. Biznesmeni od siedmiu boleści, jak to powiedział w wywiadzie dla mnie były prezes Orlenu, dzisiaj europoseł PiS Daniel Obajtek. Zachęcam do zobaczenia tego wywiadu. Link w pierwszym komentarzu. Do zobaczenia.